Biologiczny Wydział Podcastowy. Nieustannie na tropach nauki. Wydaje się to bardzo proste, bo przecież od czasu, gdy nauczyliśmy się mówić, cały czas komunikujemy się z innymi. Co prawda jednym wychodzi to lepiej, innym gorzej, ale o ile wiemy, co mamy do zakomunikowania, to raczej potrafimy się wyartykułować. Problem jednak powstaje w momencie, gdy musimy przemówić do szerszego grona słuchaczy albo udzielić wywiadu w radiu czy w telewizji. Zaczyna dawać o sobie znać trema. W głowie piętrzą się pytania, czy sobie poradzę, czy nie palnę jakiejś głupoty, czy nikt się nie będzie ze mnie śmiał. Wbrew pozorom są to poważne dylematy dla tych, którzy muszą wziąć udział w wystąpieniu publicznym. Takimi publicznymi wystąpieniami są również prowadzone przez wykładowców na wyższych uczelniach seminaria czy wykłady albo głoszone przez studentów referaty. Czy dziś uczelnie w jakiś sposób przygotowują do takich prezentacji, czy też trzeba samemu się tego uczyć? To pytanie kieruję do Anny Winiewicz, studentki biologii sądowej oraz doktora Marka Bartoszewicza, dziekana do spraw rozwoju na Wydziale Biologii Uniwersytetu w Białymstoku. Marku, rozmawialiśmy już wielokrotnie i nie zauważyłem u ciebie żadnych objawów niepokoju związanych z nagrywaniem podcastów. Zawsze miałeś tę łatwość formułowania myśli, mikrofon cię nie spinał, a świadomość wystąpienia publicznego nie paraliżowała. Od zawsze tak było?
Zdecydowanie nie od zawsze. Ja mam wrażenie, że to przychodzi z czasem, to przychodzi z kolejnymi wystąpieniami. Natomiast od dziecka ja w zasadzie miałem pewną barierę w mówieniu do innych ludzi. Jeżeli już kogoś dobrze znałem, nie było żadnych problemów komunikacyjnych, ale w momencie, kiedy trafiałem pomiędzy osoby mi nieznane, nagle włączał się jakiś taki dodatkowy dystans i obawa przed tym, co powiedzieć, jak to zostanie odebrane, to są naturalne problemy. Natomiast w momencie, kiedy musiałem wyjść z tej swojej strefy komfortu, kiedy musiałem się przestawić na prowadzenie właśnie zajęć dydaktycznych ze studentami, to w tym momencie niejako Kując codziennie mówienie i to często przez wiele godzin, człowiek doskonali się w tym, co robi. To jest tak samo jak z jazdą na rowerze. Nie można być w tym dobrym od samego początku, ale trzeba konsekwentnie próbować, bo praktyka, mówią, czyni mistrza.
No tak. Anna, a jak u ciebie sytuacja?
Myślę, że również w moim przypadku to przychodziło z czasem. To nie ma tak, że wychodzimy przed publikę i jesteśmy perfekcyjnym, idealnym mówcą. Musimy pewne rzeczy wyćwiczyć, musimy wyeliminować tremę, ale jak my to możemy zrobić? Korzystać z tego głosu, wychodzić przed ludzi. Z każdym następnym wystąpieniem jest nam łatwiej i tak było w moim przypadku. Aczkolwiek myślę, że to jest takie stopniowe. Na początku, jak człowiek dopiero co zaczyna uczyć się mówić, mówi cały czas. Dzieciom nie zamykają się usta. One ciągle wyartykułowują z siebie przeróżne dźwięki.
Dzieciom i kobietom.
Zgadza się. U kobiet zostaje to, można powiedzieć, na stałe. Aczkolwiek przychodzi taki etap w życiu, kiedy szkoła nas ucisza. Myślę, że właśnie na etapie szkolnym, powiedzmy,
A, to znaczy, wiesz co, to ciekawe jest, czyli cicho być w klasie, czego gadacie, tak?
mniej więcej tak.
No.
Mniej więcej tak i na tym etapie dzieci zaczynają bać się mówić.
Mhm.
Zaczynają zamykać się w sobie, nie używać tego głosu, nie ćwiczyć. A to jest właśnie ten czas, kiedy my jesteśmy wyposażani w bardzo ważną wiedzę. Można powiedzieć podstawową, ale taką progową, tak? Indywidualną, która musi w nas być. Jeśli my tego nie będziemy ćwiczyć w sposób werbalny, jeśli nie będziemy się tą wiedzą chwalić, opowiadać na prawo i lewo, czego się nauczyliśmy w szkole, to zanika. Jest nam trudniej tym samym. Napotykamy różnorakie błędy na etapie szkolnym. Później przychodzą studia i co ja obserwuję na etapie studiów? Ludzie, po pierwsze, boją się mówić, a po drugie, nie umieją, ponieważ nie ćwiczyli tej jakże ważnej umiejętności w latach poprzednich.
Wiesz co, może potrafią, ale się wstydzą.
Też. Ale to się nierozerwalnie łączy. Jedni się boją, inni się wstydzą i jedno drugie się napędza.
Mhm. A Marek, w momencie, kiedy wychodzisz na katedrę, wykład masz i tak dalej, to przed wykładem co w pokoju u siebie A, B, B, E, B, B, O, B, B, ćwiczenia dykcyjne, czy po prostu idziesz luz?
Zdecydowanie to drugie, chociaż to wcale nie jest dobrym rozwiązaniem, ponieważ ja na przykład mam szereg problemów związanych z mówieniem, problemów, które nie dotyczą zasobu słownictwa czy treści, które chcę przekazać, bo ja uważam, że dobry mówca to nie tylko taki, który ma opanowaną dykcję, ale przede wszystkim wie, o czym chce powiedzieć i wie, co chce powiedzieć.
Mhm.
Potrafi stworzyć jakąś historię, opowiadając ją, prawda? I taką historię ja za każdym razem w głowie sobie układam, kiedy...
Czyli pewien scenariusz po prostu wypowiedzi.
Tak, tak. Po to, aby wypowiedź zaczynała się jakimś wstępem, później było rozwinięcie i na samym końcu pojawiała się klamra, która to wszystko podsumuje i zepnie w całość.
Mhm.
Natomiast Moim problemem osobistym jest to, że nie wyćwiczyłem sobie odpowiedniego sposobu mówienia takiego technicznego, co powoduje, że bardzo mocno obciążam głos. I jeżeli mi zdarzy się taki dzień, kiedy muszę poprowadzić 2 bądź 3 wykłady jednego dnia, to ja w tym momencie jestem już osobą milczącą do końca dnia, bo mam kompletnie zdarte struny głosowe.
Jasne.
I to jest u mnie akurat problem.
No i co, nie próbowałeś tak dla samego siebie, dla zdrowotności, jak to Pawlak mawiał, nie próbowałeś zasięgnąć opinii, nie wiem, logopedy, specjalisty od dykcji?
Próbowałem, ale chyba zabrakło troszeczkę silnej woli i konsekwencji, żeby to ćwiczyć, ponieważ miałem zestawy ćwiczeń przygotowane, ale no, w moim przypadku się to nie sprawdziło i to głównie wina po mojej stronie leży.
Aha. Nie, to jasna sprawa. Ja pamiętam, jak myśmy się w szkole teatralnej uczyli dykcji, no to gdyby pewnie nie reżim egzaminu, który nas czekał z tego przedmiotu, to też ćwiczenia byłyby gdzieś na dalekim miejscu. Natomiast no to już, że trzeba było, no to trzeba było i człowiek klepał te formułki, korek od wina, <laughs> nie plastikowy, zwykły korkowy między zęby i też, żeby ta paszcza szerzej się otwierała, żeby to było bardziej zrozumiałe. No ale to jest, wiecie, to jest technika. Ona bez wątpienia ma znaczenie, no nawet kluczowe, można powiedzieć. Ale nawet mówiąc technicznie dobrze, jesteśmy w stanie położyć kompletnie to nasze wystąpienie, ponieważ mówimy w sposób niezrozumiały dla odbiorcy. Jak, Ania, układasz swoje, no słyszałem cię w kilku przemowach, czy to w kole naukowym, czy tutaj u nas. Jak ty to sobie układasz w głowie, żeby to brzmiało w miarę interesująco?
Jest parę trików i patentów, żeby zrobić to dobrze, ale to oczywiście zależy od typu przemówienia, typu wypowiedzi, z jaką się stykamy. Czy to jest wypowiedź telewizyjna, czy to jest referat, czy to jest wystąpienie przed prowadzącym, czy też jakaś wzniosła mowa przed studentami, załóżmy koła naukowego biologów. To będzie miało kompletnie inny typ. Aczkolwiek zawsze staram się mówić tak, aby było to też zrozumiałe dla mnie. Wychodzę z założenia, że jeśli ja coś zrozumiem, to zrozumie też to cała reszta. Kluczowe jest też to, aby nie gonić, aby zadbać o odrobinę ciszy w naszej wypowiedzi. Ona buduje takie napięcie. Ewentualnie zadać jakieś pytanie do odbiorcy. Krótkie pytanie, nawet retoryczne.
Czyli nawiązywanie relacji takiej bezpośredniej z odbiorcą.
Tak, bo to wtedy skupia to na nas uwagę. I w tym momencie my troszeczkę wydłużamy ten okres, w którym odbiorca jest w stanie przyswoić przekazywane przez nas informacje. A to jest niesamowicie krótki czas, także trzeba mieć to na względzie, żeby nie budować niezwykle rozbudowanych wypowiedzi, bo one nie zostaną przyswojone w żaden sposób.
Mhm.
Czy Marek, w kształceniu studentów według ciebie, czy powinno poświęcać się w dydaktyce odrobinę czasu właśnie na, nie wiem, trening wystąpienia publicznego? Czy to jest według ciebie jako wykładowcy potrzebne tym ludziom?
Absolutnie potrzebne. To jest umiejętność dzisiaj kluczowa. My mówimy często o umiejętnościach miękkich, umiejętnościach interpersonalnych, komunikacyjnych. I co z tego, że na przykład wypuścimy na rynek pracy biologa, który będzie miał fantastyczną wiedzę przyrodniczą, jeżeli on nie będzie umiał tej wiedzy w żaden sposób przekazywać dalej. Taka osoba nie będzie w stanie być dobrym nauczycielem, taka osoba nie będzie mogła popularyzować tej wiedzy. I kiedy ja patrzę na nasze społeczeństwo, to ja dzisiaj właśnie obserwuję ogromny problem związany z komunikacją. Problem, który się wiąże z różnego rodzaju rodzącymi się teoriami spiskowymi, gdzie naukowcy, dysponując fantastycznym orężem, mający niesłychaną wręcz wiedzę w jakimś określonym temacie, nie potrafią przekonać ogółu społeczeństwa, bo mówią językiem, który jest niezrozumiały, bo używają bardzo naukowych zwrotów, natomiast nie potrafią pewnych elementów uprościć i dostosować do odbiorcy, z którym przychodzi im rozmawiać. To jest bardzo ważny aspekt. Inaczej się mówi to co podkreśliła Ania, inaczej się mówi do studentów, inaczej mówi się na konferencji naukowej do profesorów. Tam mogę sobie pozwolić na to, aby używać takiej stricte fachowej terminologii. Ale w momencie, kiedy rozmawiam ze studentami, czy mam zajęcia dla licealistów, staram się za każdym razem tłumaczyć zagadnienia, nie mówić o nich, ale pokazywać mechanizmy. I to w taki sposób, abym czuł, że oni to rozumieją. To widać w oczach słuchaczy. Kiedy patrzymy na publiczność i widzimy, że oni już gdzieś rozglądają się po ścianach, po suficie.
To znaczy, że coś jest nie halo.
Dokładnie tak.
Mhm.
To połączenie zostało zerwane. Jeżeli widzę, że oni mnie słuchają, no, poza każde wystąpienie publiczne to jest też taki element gry aktorskiej, czy ten taki suspens delikatny, czy czasami jakiś gest, a czasami nawet wręcz stuknięcie butem, czy wydanie jakiegoś innego dźwięku dla przykucia uwagi, dla podkreślenia pewnych najważniejszych elementów w takiej wypowiedzi.
No to a propos stukania butem, to chyba Chruszczow na jednym z posiedzeń Organizacji Narodów Zjednoczonych, żeby zwrócić uwagę na siebie, to zdjął but i zaczął walić w mównicę. Tak było. Bardzo, bardzo fajną rzecz powiedziałeś, że mówić językiem ogólnie zrozumiałym dla słuchacza. No to powiedz, w jaki sposób przekonać prawników, żeby oni się posługiwali językiem zrozumiałym? Przecież jak ja, nie wiem, wpadnie mi w ręce jakieś pismo prawnicze, daję słowo. No, wolałbym chyba hieroglify odszyfrowywać, niż domyślać się, co dany prawnik miał na myśli, a sprawa może wydawać się absolutnie prosta. I tutaj właśnie, i zresztą nie tylko prawnicy, jest bardzo wiele zawodów takich, które posługują się tym swoim slangiem takim zawodowym. Ty, Ania, będziesz sądowym biologiem, to no, będziesz zmuszona do tego, żeby opisywać pewne sytuacje, prawda, na potrzeby sądu i tu już jest też zbitka prawniczo-sądowa.
Zgadza się.
No to jak ty to będziesz potrafiła zrobić tak, żeby ten, który będzie cię słuchał, a nie jest sędzią, nie jest prawnikiem wykształconym, a na przykład świadkiem czy oskarżonym w danej sprawie, żeby cię zrozumiał?
To wbrew pozorom też musi być język zrozumiały dla każdego.
No właśnie.
Jeśli my piszemy jakąkolwiek opinię, protokół z oględzin czy z czegokolwiek innego, to musi być użyty język obrazowy, tak aby był on zrozumiały zarówno dla biologa, dla prawnika, jak i dla postronnej osoby, która taki dokument będzie czytała. Jesteśmy zobligowani do używania takiego słownictwa. Nie stosuje się w takim przypadku nomenklatury naukowej. Później w uzasadnieniach jak najbardziej, ale w takich dokumentach, które przechodzą też przez sąd, to ma być jak najprostsze, tak na dobrą sprawę.
Zrozumiałe dla takich ludzi niekształconych w tym kierunku, rozumiem.
Zgadza się, żeby to było... Otóż to.
Mhm. A co waszym zdaniem przeszkadza poza tremą, która może być różna u każdego, nie wiem, nieodpowiedni posiłek przed wypowiedzią, czy zbyt suche gardło na przykład. I jakie macie metody na to, żeby z tym radzić, Marek?
To znaczy, w moim przypadku staram się nie jeść przed wystąpieniami, bo brakuje oddechu zwyczajnie w świecie i to jest problem, który w momencie, kiedy próbujemy budować jakąś bardziej złożoną wypowiedź, często te zdania niestety, przynajmniej w moim przypadku, są wielokrotnie złożone, to nagle brakuje powietrza, trzeba wziąć kolejny wdech, to trochę mi zaburza dynamikę takiej wypowiedzi, ale dla mnie najważniejsze w każdej formie przygotowywania się do wypowiedzi to nie jest przygotowanie do tej jednej konkretnej.
Mhm.
Ja staram się funkcjonować w ten sposób, żeby zdobywać, wzbogacać swoje słownictwo, swój język, którym operuję i robię to w ten sposób, że przede wszystkim bardzo dużo czytam, bo uważam, że dzisiaj jednym z głównych problemów naszej młodzieży, to o czym wspomniała również Ania, niektórzy się tremują, niektórzy nie umieją mówić, niektórzy mają jeszcze inne problemy. To jest to, że my zbyt mało czytamy. Skąd mamy zaczerpnąć tego słownictwa, jeżeli nie korzystamy ze źródeł, które takim właśnie słownictwem mogą do nas przemawiać? My dzisiaj bazujemy na bardzo krótkich treściach, jakieś memy, infografiki.
Newsy, prawda, tak? Mhm.
Dokładnie tak. A gdzie to słowo czytane? Ja tak rzadko teraz widzę ludzi, którzy poświęcają odrobinę czasu na lekturę, że mnie to osobiście przeraża.
I to na dość ważny aspekt chyba zwróciłeś uwagę, bo ja kojarzę czasy swoje młodości, kiedy jeszcze internetu nie było wtedy, więc Nie było tej pokusy takiej, żeby odłożyć książkę na bok, bo książka stanowiła wiedzę o świecie, wiedzę o uczuciach, wiedzę o marzeniach, cokolwiek, prawda? I pochłaniając te książki, jednocześnie słownictwo było nam w głowach.
I to różnorodne słownictwo, bo czytaliśmy różne źródła, prawda?
Tak, dokładnie. Dokładnie. I wtedy rzeczywiście, jeżeli się z kimś rozmawiało, to ten zasób słów używanych był chyba jednak dużo większy niż w czasach dzisiejszych. Ty, Ania, czytasz książki?
Jak najbardziej. To jest <laughs> tylko jedna dobra odpowiedź w tym przypadku.
No, <laughs> niestety, biorąc pod uwagę statystyki czytelnictwa, to nie za bardzo z tym jest. Przez to właśnie, o czym Marek mówił, te krótkie formy, memy, jakieś nagłówki tylko artykułów.
Ale jeszcze dodatkowo zwróciłbym też uwagę na to, że ważnym aspektem kiedyś była dla mnie też publicystyka, prawda? I czytanie gazet.
Mhm.
Dzisiaj, kiedy otwieram głównie jednak strony internetowe różnych portali, to ja często widzę, że te teksty są sklecone na prędce, są tak niskiej jakości. Pojawiają się w nich błędy i to już nie mówię o błędach gramatycznych, bo nawet mi się zdarzyło ostatnio widzieć błąd ortograficzny w nagłówku na jednym z ogólnokrajowych portali. To również świadczy o tym, że mamy coraz mniejsze możliwości docierania do tych źródeł, które mogą nas w jakiś sposób rozwijać.
Ale wiesz, to jest trochę głębszy powód, ponieważ ja kiedyś miałem epizod w życiu bycia copywriterem, czyli facetem od pisania właśnie takich tekstów na strony internetowe. I w pewnym momencie uświadomiłem sobie, że za te pieniądze, które się oferuje za pisanie tych tekstów, po prostu nikomu się nie będzie chciało poświęcić odpowiedniej ilości czasu i wysiłku, bo nikt nie zwraca uwagi na to praktycznie, jaką jakość ten tekst niesie. On ma mieć słowa kluczowe tylko, które do Ani, do Marka, do Andrzeja trafią i spowodują, że on kupi ten, czy tamten, czy jeszcze inny produkt.
I dlatego tak bardzo lubię wracać do tych starych książek, bo one jednak były napisane takim językiem, że chciało się tego czytać.
O! Mhm. Dokładnie. A jeszcze jedna rzecz związana z wystąpieniami publicznymi. Ania, ty jesteś suwalszczanką, prawda?
Zgadza się.
Każdy region ma swój taki charakterystyczny zaśpiew w mówieniu. U nas jest to śledzikowanie słynne, tak? A w Suwałkach
Przyznam, że nie wiem, słychać po mnie, że
nie słychać, żebyś miała jakieś naleciałości, ale tak z ciekawości zapytam.
my chyba wplatamy takie słownictwo jak dla mnie. Nie wiem, czy to też jest charakterystyczne.
A to śledzie, tak.
Tak.
Dobra, ostatnie pytanie mam dla was. Wiecie, co to jest glassofobia?
Przyznam, że nie.
No, więc glassofobia jest to lęk przed wystąpieniami publicznymi. Jest to jednostka chorobowa, więc nasza rozmowa o tym, że występujemy publicznie, mówimy publicznie, chyba potrafimy mówić publicznie, jest jednocześnie pewną diagnozą, że nie jesteśmy glassofobikami. Niektórzy mówią, że glassofobia i trema to to samo. Nie. Trema to jest niepokój taki przed wyjściem na scenę, przed audytorium i tak dalej. Natomiast sama glassofobia potrafi...
Pewnie taki paraliż.
To jest masakra jakaś prawdopodobnie. To omdlenia się zdarzają, ucieczki.
A to też pytanie, skąd to się bierze?
A no właśnie, i to się, wracam do początku naszej rozmowy. To, o czym Marek na początku wspomniał, że on w dzieciństwie miał problemy z mówieniem publicznym. I okazuje się, że przyczyny lęku społecznego to przede wszystkim różne negatywne doświadczenia życiowe i doświadczenia z dzieciństwa. Chodzi o trudności w kontakcie z rodzicami, odrzucenie przez grupę rówieśniczą w dzieciństwie, a także obarczenie nadmiernymi obawami i dużym stresem. I proszę bardzo, i stąd się biorą takie poważne schorzenia jak strach, fobia przed wystąpieniami publicznymi. Dlatego teraz przecież zwróćcie uwagę, wszelkiego rodzaju zawody typu trener wystąpień publicznych, one są teraz na wielkim topie.
Na topie.
Dlatego, że ludzi trzeba nauczyć mówić. Żebyśmy się mogli komunikować ze sobą, musimy umieć mówić. No i tu jest apel właśnie, żeby uczelnie, niezależnie od kierunku kształcenia, czy to będzie biologia, czy to będzie prawo, czy to będzie matematyka, powinny uczyć studentów nie tylko danej dziedziny, ale również i mówienia.
Moim zdaniem uczelnia to już jest za późno. To jest wymóg szkolny.
O, proszę.
Jeśli student przychodzi na uczelnię, powinien on już być w pewnym stopniu ukształtowany i zdobywać tę wiedzę specjalistyczną. Jeśli na tym etapie będziemy musieli poświęcić bardzo dużo czasu na szlifowanie tych kompetencji miękkich z zakresu wystąpień, no to ile czasu nam zostanie na tą ogólną merytorykę, co powinno być takim kluczem naszych studiów.
Czyli uważasz, Ania, że w momencie, kiedy ktoś przychodzi po liceum,
Już powinien umieć mówić i to powinien być wymóg szkolny.
a jak nie umie, to co, nie nadaje się do studiowania?
Nadaje się, ale w tym momencie też można go zachęcić do tego, aby mówił, aby też sam pracował nad sobą, bo tak na dobrą sprawę w przypadku umiejętności takich retorycznych ciężko jest kogoś nauczyć.
No właśnie, właśnie. Mhm.
Można mu pokazać mechanizmy, można mu pokazać, wskazać drogę, ale taka osoba sama powinna nad sobą pracować.
Wskazać drogę. Mhm.
Co ja osobiście polecam? Nagrywać się, nagrywać swoje wystąpienia na dyktafon, nagrać jakieś, nie wiem, cokolwiek, przeczytać kawałek książki, zobaczyć, jak my czytamy, czy tam pojawiają się wstawki typu E, A, E, nagrać wystąpienie spontaniczne, kiedy mówimy do lustra, stanąć przed lustrem i mówić przed tym lustrem, zobaczyć, co nam się podoba, czy my w zakresie takiej autoprezentacji sami sobie się podobamy. Jeśli pojawią się tam elementy, które nam samym nie będą się podobać, to wypunktujmy je sobie, rozpiszmy i pracujmy nad nimi.
I patrzymy, to źle.
Tak.
Tu ykam niepotrzebnie, tutaj za głośno.
Ja tak miałam. Ja parę lat wcześniej wstawiałam bardzo dużo takich wstawek.
Słuchanie tego swojego głosu po nagraniu, swojego sposobu mówienia rzeczywiście może być pomocne, ale tutaj też może być pułapka. Jak sądzisz, Marek? No bo jeżeli ktoś się zakocha we własnym głosie, to...
To bardzo dobrze.
A, to...
To będzie miał dodatkową motywację do tego, żeby mówić więcej i ćwiczyć to mówienie.
Aha.
Ale rzeczywiście Ania dotknęła bardzo ważnego problemu, że młodzież, która do nas dociera na studia, to są ludzie, którzy nie są wyposażeni w tą umiejętność mówienia. Wcześniejsze lata w edukacji to była duża ilość różnego rodzaju esejów, wypracowań, gdzie kształciło się umiejętność przekuwania myśli na słowa, na papier czy w formie nawet mówionej.
No, później się to referowało, no to ja to pamiętam.
Dokładnie. Dzisiaj jesteśmy na takim etapie, że uczymy się rozwiązywać testy. Przygotowujemy się do matury, która wtłacza nas w pewien taki schemat bardzo krótkich komunikatów.
To prawda.
Kiedyś na studiach mieliśmy egzaminy w formie ustnej i te egzaminy pamiętam jeszcze z własnej historii. To była bardzo często wręcz rozmowa z profesorem i ja po takim egzaminie potrafiłem wyjść w poczuciu, że się jeszcze czegoś dodatkowego dowiedziałem.
Nie tylko zdałem, ale jeszcze coś wiem.
Tak, ale jeszcze profesor, odpowiednio prowadząc taką rozmowę, był w stanie mnie ukierunkować.
Mhm.
Ja miałem fantastyczną nauczycielkę biologii w liceum, która potrafiła nas wciągać w dyskusję. Miałem fantastycznych mentorów na studiach i w pewnym momencie sobie uświadomiłem, o rany, jak bardzo ja bym chciał mówić w ten sposób, w jaki mówią oni. To był taki moment, kiedy uświadomiłem sobie, że muszę zacząć nad sobą pracować. To
Okej. A ty w ogóle pracujesz bardzo dużo poza tym, że ze studentami, to jeszcze z kandydatami na studentów, prawda? Czy ty już wprowadzasz tam w spotkaniach z nimi właśnie te elementy, przyzwyczajasz ich do tego, że należy się umieć wypowiedzieć, należy się umieć zaprezentować, podzielić się swoją zdobytą wiedzą. No.
absolutnie tak. Każdemu tłumaczę, że dobra wypowiedź to wypowiedź, w której zawiera się, jeżeli mówimy o jakimś zjawisku, przyczynę, mechanizm i skutek.
I to musi być podane w taki sposób, że zupełnie przypadkowa osoba, która słuchałaby takiej wypowiedzi, naprawdę zrozumiałaby istotę tego procesu. Ja każdemu mojemu uczniowi powtarzam jedną ważną rzecz. To, co powie na zajęciach razem ze mną, to zostaje między nami. On może powiedzieć naprawdę czasami rzecz, która z perspektywy czasu wyda mu się głupia wręcz, bo błąd może być kolosalny, ale to nic. Jeżeli człowiek popełni tych błędów 100, 150 czy 200, ja jestem od tego, aby powiedzieć, w jaki sposób można to poprawić, prawda? My się uczymy cały czas na błędach. Jeżeli błędy będą nas paraliżowały i zniechęcały, to nie będziemy w stanie się dalej rozwijać. Jeżeli my błędy wykorzystamy jako lekcję na przyszłość i taki drogowskaz, czego unikać, to w tym momencie the sky is the limit. Ja nie widzę tutaj w naszym rozwoju.
Mhm. Czyli podsumowując naszą dzisiejszą rozmowę, przede wszystkim czytajcie książki. To jest podstawa. Jeżeli będziecie czytali, poszerzycie swój zakres słownictwa, nabierzecie pewności w wypowiadaniu i znajdziecie słowa po prostu, którymi będziecie mogli zastępować te, które już padły. Po drugie, nie bójcie się.
Nie bójmy się, próbujmy i łapmy każdą okazję, aby się wypowiadać.
Tak.
Na początku to nasze wystąpienie może być tragiczne, ale z każdym następnym będzie nam to sprawiać większą satysfakcję i będzie ono lepszej jakości.
I jako kto wtedy zaistniejemy? Jako osoba, która ma coś do przekazania. I co też jest istotne, bo większość z młodych ludzi się w tej chwili zamyka w swoich skorupach, prawda?
I jeszcze wydaje mi się, że jedna rzecz, która jest taki błąd, który jest popełniany przez osoby, które próbują się dopiero nauczyć mówić. Próbują się uczyć swoich wystąpień na pamięć. A to jest gigantyczny błąd, bo w tym momencie, jeżeli umknie nam choćby jedno słowo, nagle pojawia się krępująca cisza, bo nie wiemy, co mamy powiedzieć, bo byliśmy wyćwiczeni.
Czarna <laughs> dziura, tak. Aha. Mhm.
Więc próbujmy mówić spontanicznie, a nie uczyć się wystąpień.
No dobra. Podcastowym wzięli udział Anna Winiewicz, studentka biologii sądowej, oraz dr Marek Bartoszewicz, dziekan do spraw rozwoju na Wydziale Biologii Uniwersytetu w Białymstoku. Andrzej Petel-Petelski, dziękuję serdecznie i do następnego razu.
Dziękujemy, do widzenia.
Dziękuję.
Biologiczny Wydział Podcastowy. Nieustannie na tropach nauki.